Planujesz jakieś psoty i chcesz, żebym ci pomogła, prawda? Tak. Dlatego cię kocham, babciu. Dziękuję. Tak dobrze mnie znasz. To posłuchaj. Atmosfera w rodzinie powoli się zmienia. To prawda. Zmieniają się związki. To prawda. Matka i córka zbliżają się do siebie, zauważyłam to. Dokonałeś tego, czego mnie nie udało się dokonać przez tyle lat. Dlatego jesteś moim kochanym wnusiem. To prawda. Ja się zmieniam, dlatego któregoś dnia wyruszę w długą drogę. Przestań. O tym porozmawiamy innym razem. Wiesz, kogo właśnie widziałem? Kogo? Twoją córkę, a moją teściową. Rozumiem. Wiesz, co ona robiła? Co? Jadła w środku nocy chleb z masłem i cukrem. Naprawdę? To jej stary zwyczaj. Twoja teściowa była bardzo psotnym dzieckiem. I nadal jest. Co się jej stało? Nagle zobaczyłem jakby całkiem inną osobę. Uczuciową, zmartwioną.